Witajcie moi drodzy, Adrian Burzyński z tej strony FighTop.com. Jest to pierwszy wywiad, zatem wyjątkowy wywiad na naszym portalu, a jako że jest to wywiad wyjątkowy, trzeba było zadbać o wyjątkowego gościa. Z nami jest Michał Oleksiejczuk. Witaj, Michale.
Witam, cześć.
Słuchaj, chciałem się ciebie zapytać oczywiście, no bo o co innego zapytać jako ostatnią walkę sobotnią z samym Alveyem. Powiedz mi tak bez ogródek, czy spodziewałeś się, że ta walka się zakończy tak szybko? Bo nie wiem, czy wiesz, ale jesteś zawodnikiem, który najszybciej się rozprawił z Amerykaninem w jego karierze.
Nie spodziewałem się tego, nigdy jakby nie nastawiam się na knockout. Byłem bardzo dobrze przygotowany, bo te przygotowania trwały pół roku i były bardzo mocne. No i wychodząc już do klatki, czułem się świetnie, ale nastawiałem się na trzyrundową walkę, bo wiedziałem, że to twardy rywal. No ale tam pierwszy ten, myślę, cios już po prostu go na tyle naruszył, że udało mi się go tak bardzo szybko skończyć.
Sam Alvey przyznał w wywiadzie po walce, że pierwszy twój cios złamał jego szczękę. Czy ty w ogóle zdawałeś sobie z tego sprawę już podczas walki i jak to wpłynęło na twoje dalsze poczynania podczas tego pojedynku?
No tak, ja czułem, że ten cios zrobił mu tam spustoszenie i tak czułem po prostu w walce, że on już do tej walki nie wróci po tym ciosie i walczył po prostu o przetrwanie, ale to już było po prostu chwila, jak pojedynek zostanie przerwany, tak to czułem.
Bo to był ten lewy sierp przy pierwszym knockdownie, dobrze kojarzę.
Tak, ten lewy taki overhand, no taki sierp można powiedzieć i myślę to, że to był taki decydujący cios pierwszy i ten, który tam tak naprawdę tą walkę ustawił całą.
Był to tak zwany goły cios, powiedzmy, tam tylko kiwkę jedną rzuciłeś, ale nie było to żadna kombinacja. Natomiast przed skończeniem, czy inaczej, jak kończyłeś rywala, to przyszykowałeś sobie go lewym sierpowym na tułów. Mam wrażenie, że to bardzo odsłoniło jego prawa ręka poszła w dół i dzięki czemu potem poszła kombinacja prawy-lewy i ta szczęka była już tak naprawdę do trafienia czysto. I czy to ten lewy na tułów to było coś, co ty przeczytałeś w tej walce i stwierdziłeś, dobra, to jest ten klucz, żeby odsłonić tę szczękę i znokautować rywala, czy to było coś może, co trenowaliście w ogóle wcześniej jeszcze podczas obozu przygotowawczego?
No tak jak tutaj słusznie zauważyłeś, był ten cios na tułów i ja tysiące razy go wybiłem na tarczach i tak samo w walce on bardzo dobrze funkcjonował i w tej, we wcześniejszych pojedynkach też udawało mi się kończyć rywali właśnie tymi ciosami na dół i to właśnie mi otworzyło, ten cios na dół otworzył mi drogę do nokautu.
Mhm, jasne. Jak wiemy, był to twój debiut w wadze średniej. Powiedz mi w ogóle, jak odbierasz ten cały obóz przygotowawczy, jak wyglądało zbijanie wagi, czy w samej walce czułeś się pod jakimkolwiek względem inaczej, czy były jakieś wymierne korzyści ze zmiany tej wagi, nie wiem, w dynamice, w szybkości, w sile ciosu, jak to wyglądało, no bo to jest coś nowego dla ciebie.
No tak, ja w sumie już tak samo no pół roku tą wagę zrzucałem do 84 kg i już w okresie przygotowawczym czułem znaczną różnicę w regeneracji, w samopoczuciu i to się przełożyło na walkę. No, mi to bardzo dobrze ta waga zeszła i zrobiliśmy to perfekcyjnie. Później to ładowanie no, też było świetne, ta regeneracja po wadze i w samym pojedynku już no, czułem się fenomenalnie. No, byłem dużo szybszy, silniejszy, dynamiczniejszy, miałem naprawdę bardzo dużo kondycji. No i myślę, że to moja kategoria będzie i tak uważam. No, naprawdę różnica jest ogromna.
Bo ja miałem wrażenie, jak cię oglądałem, że trochę zachowałeś, można powiedzieć, że zachowałeś tą szybkość z półciężkiej, a siła ciosu pozostała de facto ta sama.
No uważam tak samo właśnie, tak uważam, że wszystkie te fizyczne parametry, one no, praktycznie zostały, a pozbyłem się tylko tak naprawdę wagi i no i to jest właśnie duży plus. No i nie czuję w ogóle jakiejś tam spadku siły, po prostu pozbyłem się kilogramów, a moje te cechy motoryczne dalej zostały za mną.
Okej, jasne. Chciałem jeszcze pociągnąć temat dywizji średniej. Tak sobie przejrzałem wszystkie rankingi i ogólnie zestawienie fighterów UFC w dywizji średniej, to mam wrażenie, że jest to dywizja dosyć osobliwa, jeżeli chodzi o UFC, bo jest tam większość strikerów. Ogólnie no, jest mało grapplerów, nie ma wielu zapaśników, masz od mistrza zaczynając Adesanyę, potem Pereira, pretendenta, jest Cannonier, jest Gastelum, jest Till, jest Krzysiek Jotko nawet, tak? To są wszystko zawodnicy, którzy raczej skupiają się, swoje największe atuty pokazują w stójce. I czy ty patrząc, no bo wiadomo, na pewno dążysz na szczyt do tej czołówki, czy ty patrząc na tą czołówkę dywizji uważasz, że to jest dobra cecha tej dywizji dla ciebie, czy ty się cieszysz, że prawdopodobieństwo starcia ze strikerem jest większe?
No uważam, że tak. No, większość swoich pojedynków toczyłem w tej płaszczyźnie uderzanej. Wiadomo, że rozwijam się też pod kątem zapaśniczym, parterowym, ale nie chcę zmieniać swojego stylu ze względu na to, że właśnie no, nie unikam tych wymian i jest to dosyć efektowne, więc tak, cieszy mnie to. No i będę gotowy na takie walki. Myślę, że wszystko idzie w tym kierunku, że się rozwijam i jestem coraz lepszym zawodnikiem, więc mi to jak najbardziej odpowiada i takie wojny w stójce, no lubię to po prostu i fajnie, że tak jak wspomniałeś, jest tych strikerów dużo. Kibice, no nie ma się co oszukiwać. Większość kibiców lubi, jak jest walka w stójce. No to wygląda efektownie, każdy to lubi, podziwia i no wiadomo, no też być dobrym parterowcem to jest sztuka, no ale jednak kibice bardziej kibicują tym strikerom i uważam, że w tym jest cały klucz i właśnie takie walki efektowne w tej stójce chcę dawać.
Otóż to i trzymamy kciuki, żeby tych walk było jak najwięcej, oczywiście zwycięskich. Chciałem zapytać w takim razie o przyszłość, bo po walce wyzwałeś, w wywiadzie po walce wyzwałeś Uriah Halla do pojedynku. Niestety, jak na złość, Uriah Hall zakończył kilka dni temu karierę. Nie wiem, czy słyszałeś w ogóle o tym.
Tak, słyszałem.
To w takim razie, czy masz w głowie może kogoś, z kim byś chciał się zmierzyć zamiast Uriah Halla?
Nie zastanawiałem się nad tym, szczerze powiedziawszy. No jest tyle dobrych zawodników, że naprawdę no jest z kim się tam mierzyć i fajnie by było zawalczyć z kimś rankingowym. No ale zobaczymy, jaki UFC będzie miało plan na mnie. Także to się wszystko okaże i już czekam z niecierpliwością. Myślę, że jeszcze w tym roku, pod koniec roku zawalczę.
Jasne, bo jeszcze a propos tej sprawy, ja widziałem tam, bodajże to był wywiad z TVP Sport dla Patryka Prokulskiego, jeżeli mnie pamięć nie myli. Zdradziłeś w tym wywiadzie, że przyszła propozycja walki na gali w Paryżu nadchodzącej i rywalem miał być Chris Curtis, czyli właśnie zawodnik rankingowy. Co tam nie zagrało, że nie zaakceptowałeś tej walki?
No, zbyt krótki czas, to jakby ja chciałbym zawalczyć, ale mam no takie dosyć mocne kontuzje dłoni i muszę to doleczyć, a gala jest 3 września, więc no został tak naprawdę nawet niecały miesiąc, więc no nie da rady, muszę po prostu się zregenerować i czekać na walkę pod koniec roku. No, chciałbym bardzo, ale raz, że mój też team nie chce, żebym się tak szybko podejmował kolejnej walki. Dwa też, że no znowu robić wagę to też będzie obciążenie, muszę trochę odpocząć, bo jestem po no, półrocznym obozie treningowym, więc no, muszę chwilę odsapnąć i myślę tak listopad, grudzień dopiero. No, fajna walka, ale no mówię, zbyt mało czasu jest i nie jestem w stanie się znowu zregenerować i przygotować. No, miesiąc to jest zdecydowanie za mało, bo jeszcze jakbym nie miał tych kontuzji, to okej, a tak to no, muszę się doleczyć.
Czy to są jakieś poważne kontuzje, czy to są kontuzje nabyte w trakcie walki z samym Alveyem? Czy mam rozumieć, że ta jego szczęka jednak też jest na tyle twarda, że twoje ręce trochę ucierpiały przy tym nokaucie?
Ja już wcześniej miałem urazy dłoni, Kilka razy tak bardzo mocno, niefortunnie uderzyłem i miałem ten i lewą, i prawą dłoń pękniętą i na tej walce mi się te urazy no, poodnawiały w sumie w dwóch pięściach, w dwóch dłoniach i no i muszę coś z tym zrobić, muszę po prostu to doleczyć, żeby móc normalnie trenować, więc na razie no, muszę się zregenerować.
Czyli kiedy powrót na salę? Planowo, mniej więcej?
Ja myślę, że już będę, w sumie trenuję już teraz, tylko że właśnie nie mogę mocno, mocno bić, a taki powrót do mocnych treningów, no myślę jeszcze jakieś 1,5 do 2 tygodni i wrócę, zobaczymy jak to będzie wyglądało.
Jasne, to trzymamy kciuki za jak najszybszą regenerację i powrót na salę. Jeszcze mam dwa pytania do ciebie, krótkie, bo tam wspomniałem wcześniej o krajobrazie dywizji średniej i między innymi o tych strikerach i właśnie jednym z tych strikerów jest Krzysztof Jotko, nasz drugi zawodnik w UFC. Chciałem zapytać, czy jakby przyszła hipotetycznie propozycja walki z Krzysztofem Jotko, czy byś wahał w ogóle, bo wiadomo, Polak z Polakiem, czy to dla ciebie nie ma znaczenia i walczysz z kimkolwiek, kogo UFC ci poda na talerzu?
Muszę, no ja mam takie podejście, że biorę większość pojedynków, no chyba że nie jestem w stanie, nie wiem, walczyć, mam jakąś kontuzję, tak jak teraz, to nie, ale tak to na pewno bym taką walkę wziął. Jeśli miałbym pełny obóz przygotowawczy, no to czemu nie, no to jest sport i na pewno bym tam nie odmówił.
Jasne. Ostatnie pytanko, takie luźne już, jakbyś mógł powiedzieć mi, ale przede wszystkim naszym słuchaczom i widzom, jakie masz plany na najbliższe kilka tygodni, miesięcy? Czy jakiś obóz potem się szykuje już pod walkę, czy jak to wygląda?
No na pewno będę chciał wrócić szybko do treningów, bo jestem w dobrej formie, więc nie chcę tej formy tracić. Bo myślę, że teraz 2 tygodnie spędzę u siebie w domu, bo też jestem ciągle na wyjazdach, a mam tutaj rodzinę, też muszę z nimi trochę poprzebywać. I później no, po tych 2 tygodniach wracam na matę i myślę, cały czas będę w Poznaniu i tam będę dalej doskonalił się i tam będę trenował i już myślę, że za te 2 tygodnie rozpoczynam przygotowanie do kolejnej walki. Może jeszcze nie będę wiedział tam oficjalnie tak, kto będzie moim rywalem, ale już na pewno będę błędy jakieś pewne poprawiał i no i po prostu będę szedł do przodu i się rozwijał.